Microphone muted.
Dajcie impostora, impostor, impostor, kurwa mać. To jest żart jakiś fucking. Zaraz mnie udupią. A pierdolę te światła, wyjebane mam. To jest bez sensu. Nie robię tych świateł.
Microphone activated.
O, szybko.
Kurwa, szybka piła poszła.
No, rozpadł na lasta.
<laughs>
Ciało na samym początku, jak się,
Co byście zrobili najlepszego z chłopem?
jak się wchodzi, no jak jest to przejście no, na dole samym, z samego początku. Eee, zostały tam cztery osoby. Kto tam był? Jak ja odchodziłem, ostatnie osoby.
Mówisz z Launchpada, tak? Przejście?
No, z tego początku, gdzie startujemy.
Został tam Mati, nie wiem po co on tam stał przy tym.
Bo aktyw miałem dwa zadania na respie i najpierw zrobiłem e, aktywację tego. E, jakie za dwa zadania miałem na respie?
Jakie dwa zadania na respie?
Miałem aktywację, żeby zrobić te... Na sto sekund to zadanie, żeby aktywować. I później po drugiej stronie pliki ściągałem.
Ja biegam do reaktora. Nic więcej nie powiem.
A ja...
Gdzie było ciało w ogóle?
A ja robiłem skan.
No, na tym przejściu.
Przejście z launchpada, tak?
Ja z Bifatem biegliśmy światło naprawić.
Tak, bo ja siedziałem z Ksonem w tym, w, jak to?
Dobra, powiem tak.
Bo Kson się skanował, Kson jest czysty.
Nie tak, było ciemno, ktoś pierdolnął, nawet mógł go rokan pierdolnąć, nie będziemy wiedzieć, tyle. To jest skip. Nie, nie marnujmy czasu, bo bez sensu, naprawdę. Nikt nic nie wykmini, bo nikt nic teraz nikogo nie widział, bo były światła wyłączone, to be honest.
Ja widziałem Bifata, który ze mną biegł.
To był banan.
No i co więcej.
Tyle.
No właśnie.
Nie mógł być, bo byliśmy na górze już.
Byliśmy...
Kurwa, ucisnenie.
A, byliśmy...
Matełko?
A, e, sorry, zajebałem się.
Okej, okej. O!
O, agresywny.
Microphone muted.
Trzeba mieć na uwadze.
Do odjebania!
Microphone activated.
<laughs>
Microphone muted.
Dobra, to co?
Myślałem.
Przycisk?
Oj, neuron, neuron się wkurzył. Niepotrzebnie. Jakby gra dalej trwa, jak jesteś duchem i robisz sobie te questy i sobie patrzysz, jak się rozgrywka. Nie wiem, dla mnie to jest ciekawe. Więc... Ech. Mamy łatwiej, niby. No, był Jake i Arek.
Oj, Arek, oj, Kson tutaj coś wybiega. Rokan, Kson, Bifat Bijul. Okej, robimy tutaj headshoty. Jęzor wystawiłem <laughs> z fokusu. Dobra, zrobiony kościk, elegancko. Trzeba zasuwać z tymi kościorami. Uuu, pięć sekund tu się czeka. No okej, no. To nie musi być. Ja, ja, ja lubię się, nie wiem, pośmiać i, i porozkminiać, jak chłopaki tu próbują coś zdziałać. O, konewka. Gdzie jest konewka? Tu jest konewka. Jake idzie mnie zadupcyć. Nie? O, szybko ktoś światełka wyłączył, a czy naprawił? Czyżby tutaj Jake se... Jake zniknął nagle. Nie wiem, czy nie wskoczy do wentyla. Nie wiem, czy Jake nie wskoczył do wenta. Nagle z dupy zniknął. Nie wiem, czy on poszedł do góry, czy... Mm. O, czerwonutki. Rokan.
Microphone activated.
Witam serdecznie. Zginął, zginął Bifat. Eee, razem z Rokhanem udawaliśmy się do reaktora. Eee, byliśmy...
Tak, a skąd tu wszedłeś? Bo ja kliknąłem przycisk, poszedłem i ty nagle i zaczęło się napełniać powie...
No było otwarte drzwi, to wbiegłem. Nie zaczęło się...
Kurde, mogłem stać przy drzwiach i patrzeć.
No powiem tak, otwarte jeszcze były, wbiegłem i zaczęło się ten... No, nie widzisz całego tunelu na połowie.
Kto był ze mną w labie?
Kto?
Ja robiłem skana.
Ty, ty widziałeś, żeby Boro biegł?
Nie, nie widziałem.
A gdzie ciało w ogóle jest?
Ciało jest w lab- laboratorium, mówiłem.
E, Ja się z tobą tutaj chyba minąłem.
Co mówisz?
Laboratorium, laboratorium, laboratorium. Ciało. Przy reaktorze na prawo.
Jeżeli, e, jeżeli Kson miał skanowanie, to musiał poczekać, miał napisane, że waiting for Jake, żebym ja się zeskanował, bo stał i czekał.
Mhm. Tak, miałem. I wbiegłem od razu na ten, za ciebie.
Ja potem pobiegłem, bo miałem misję przy tej dekontaminacji tam e, po lewej stronie. To chyba są kabelki, ale nie zdążyłem kliknąć, bo ciało jest zgłoszone i nie
Kabelki.
No.
widziałem, żeby ani, nie widziałem ani Rokhana, ani Boro. Dlatego pytałem się, czy Kson widział któregoś z nich, który wbiegał do reaktora.
E, Ja wbiegłem z Ksonem i Kson pobiegł właśnie w stronę Medbaya.
To nie było w reaktorze, to było w labie.
W labie?
W labie.
W labie ciało znalazłeś?
Tak.
Yy, Arek, a gdzie ty biegłeś później na dół?
To dlaczego przed chwilą mówiłeś, że do reaktora wbiegałeś?
Nie mówiłem, że do reaktora.
Po tym jak potem po plancie.
Biegłem tą śluzą, gdzie się idzie do reaktora. Chciałem naprowadzić ludzi. Gdzie mniej więcej szedłem.
Aha.
Powiedziałem, że z Rokhanem byłem w tej śluzie, jak się idzie do reaktora.
No.
I ciało było w labie. Pierwsze co powiedziałem, nawet Zaszkowi trzy razy odpowiedziałem, gdzie było ciało.
Dobra, dla mnie było jedno podejrzane, jak robiłem misję na dole w kafeterii, te ze strzelaniem tam na dole,
Zaraz się powiem.
No.
te, te, te śmieszne te,
Mhm.
To się nie ruszało?
to był Arek, y, co?
A. <laughs> Myślałem, że się nie ruszało, ale nieważne.
Nie, nie, nie. Był Arek, który wbiegł tam do pokoju z czapką i nie wyszedł z niego, po czym Boro tam wbiegł,
To jest z konewką chyba, nie?
Zaraz ci powiem.
No.
Boro tam wbiegł, ty wbiegłeś tam i ja chciałem zobaczyć, czy ty żyjesz, bo nie widziałem Arka wybiegającego, po czym Arka już nie widziałem.
No. Żyje. Czy tam są wenty?
E, ty, znaczy, znaczy tak, ja w tym storage'u, co tam było, to e, przez kilka sekund ogarnąłem, co ja mam zrobić i dopiero potem znalazłem konewkę, bo nie wiedziałem, jak je podnieść.
A to jest
Hmm.
E, I potem
konewka, nie czapka, tak?
No.
tam jest konewka.
Normalnie.
I zszedłem potem na dół, e, razem z Borem robiliśmy te e, linki, znaczy do, do podpięcia, kabelki.
Czapka.
Potem pobiegłem na górę pod, e, podlać kwiatki.
Ej, no, bez kitu, bez kitu robił te kable, robi, robił kable, kable robił.
No, ja to robiłem, więc nie. I razem, razem byliśmy, więc jakbym był impostorem, to miałbym dużo czasu, żeby cię zabić, to zacznijmy od
E, dobra,
Zgasło światło i myślałem, że
tego.
ale
Jake idziesz ty mnie
No to, to, że Arek był
no to
dupnąć.
na górze, to widziałem, bo nawet przy wyłączaniu ten, jak był wyłączony prąd, to przybiegł
dobra, no to e, my byliśmy w trzech na dole.
Zaszek, co robiłeś?
i robił greenhouse'a.
Mało czasu.
A później, a później na dół w lewo pobiegłeś, tak?
Właśnie, zawsze.
Zaszek, co robiłeś?
No, na dół lewo, tak.
No.
Też dalej kabelki.
Ja na dole tak, na górę do, do reaktora biegłem, tam na dół. Na dole od reaktora.
O.
Zaszek, nie?
Zaszek, Zaszek,
Agresywny.
Nie, ja
Zaszek,
Nie, to Kson ciebie.
chowałem.
Zaszek, Zaszek na milion procent.
Sorry, nie wiedziałem, w co kliknąć.
Biegłem do tego reaktora, nikogo, nikt, nikt nie
<laughs> Zajebałem.
Bo się zajebałem i...
biegał. Chociaż co prawda trochę minęło czasu, ale Zaszek nagle tak wyskoczył, że do reaktora biegłem. No, konewa podlana. Dobra. Szkoda, że tu kamer nie ma. mister Jake, Kson, Arek, Rokhan. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie dupnie. mister Jake, Arek, Rokhan. Arek, Rokhan, Jake. Arek, Rokhan, Jake. Jeśli tu kogoś nie ma. Mati, Arek, Rokhan, Kson. Gdzie jest Jake? Ej, ej, ej. Kson, Arek, Rokhan. Czy ja się pomyliłem, czy Jake wszedł wentem? Tak, Jake mnie właśnie od, od, odjebuje.
Zaszek.
Microphone activated.
Witam.
Witam. Chciałbym się zapytać, co Zaszek robił w wencie w Medbayu.
O, witam.
Mm.
O.
Ajajaj.
Gdzie Zaszek teraz byłeś?
Oho.
W Medbay.
Mutet jesteś.
Zaszek, Zaszek.
Zaszek, mutet jesteś.
A, dobra, e, w, dekom w, dekon w dekontaminacji przed chwilą byłem, do laboratorium szedłem.
Niemożliwe.
No.
Tak, je, jestem w dekontaminacji.
Ja byłem, ja przechodziłem tamtędy.
No to najwyżej ja za, ja za tobą jestem.
Okej, i Rohan, kiedy go widziałeś na wencie?
Jak za mną?
Kiedy go widziałeś na wencie, Rohan?
Biegłem z Ksonem na dół, Kson chyba pobiegł dalej na dół, a ja jak wbiegłem do Medbaya, to Kson, znaczy Zaszek stał na kratce od Wenta i ja pobiegłem po prostu od razu do guzika.
Mhm.
On przez chwilę za mną biegł i zrezygnował.
Ale stałem na kratce, a nie wyskoczyłem z tego.
Aha.
Ale tam nie ma żadnego questa.
Jakbym z tego <laughs> wyskoczył, no to spoko, ale ty nawet tam nie byłem, no więc jakby oskarżenie takie, wiesz.
No nie byłeś, stałeś na kratce.
No tak, mógł, mógł tam być.
Dobra, no to gdzie wcześniej byłeś? Powiedz mi, jakie questy robiłeś?
E, Ja szedłem z kafeterii przy- na ten, jak to, jak, jak, jak na te, jak to się nazywa? W górę poszedłem i w lewo, do Medbaya.
A jak kto robił jeszcze w tym? Kto robił w Communications? Bo ja widziałem dwie osoby, jak przebiegałem w, że jak był ten sabotaż.
Ja z Zaszkiem stałem.
A, wy, no dobra, no to wy we dwóch i...
Dobra, z góry zbiegał biały. Widziałeś, jak on by biegł na dół z kafeterii? Ze strony kafeterii?
Ja z góry zbiegałem?
Bo chyba ty z góry zbiegałeś, bo chyba cię mijałem, tak mi się wydawało.
Nie, ja byłem z Borem na początku w reaktorze.
Był, był, był.
Dobra, dobra, a zacznijmy od tego, że niech Zaszek dalej mówi, bo tak Mati wjechał tak na z- drugi trop, to tak niech Zaszek mówi, co robił, bo e, tutaj Mati mógł trochę bronić swojego kolegi.
No już przecież powiedziałem. Powiedziałem, że
Nie, rozumiem, ja nie bronię,
Bo skoro w
biegłem z
bo
pierwszej rundzie ja tak dalej mam
kafeterii do Medbaya,
ale
podejrzenia, skoro Mati w pierwszej rundzie tam e, został i w sumie na samym początku zostało znalezione ciało, a my wszyscy biegliśmy, żeby sfiksować lighty, to coś mi tu śmierdzi. A w momencie, kiedy Rohan najjechał na Zaszka, to Mati szedł na drugi trop.
Ja takie dwie osoby, ja, ja nie mówię, ja nie mówię, że bronię Zaszka, tylko pytam się, kogo widziałem przy fiksowaniu komsów.
Okej.
Bo przebiegałem jak były fiks, jak były, że były dwie osoby.
To kogo widziałeś?
Nie, mnie to zastanawia dalej, jak ty, Zaszek, skąd ty biegłeś, dokąd? Jeszcze raz.
z kafeterii do Medbaya, z Medbaya do locker roomu i i teraz jestem w dekontaminacji.
Jak możesz być w dekontaminacji, skoro ja też jestem w dekontaminacji, a nie wpuszczam cię do
Pobiegłem do laboratorium. Gdzie,
Właśnie, a
Dobra, moment, moment,
dekontaminacji?
ty biegłeś za mną.
rozjaśnię, rozjaśnię pewną sprawę. Jacek, jak było zgłoszone ciało, w którym momencie w tunelu byłeś?
Właśnie wszedłem do dekontaminacji, więc nie mógł tam być, bo bym musiał...
A ja widziałem, a ja widziałem, moment, moment, a ja widziałem Zaszka przy samych drzwiach.
Od dołu czy od góry?
I to jest problem. Chciałem to zatrzymać, zobaczyć, co Zaszek powie. Zaszek stał przy samych drzwiach na górze
Tak.
i tyle mogę powiedzieć. Mm, jeśli...
No, mogliście się nie widzieć.
I najwidoczniej jak ja otworzyłem drzwi, wbiegłem, to jeszcze drzwi się nie zamknęły, a ty w- wbiegłeś.
Yy... Mogło tak być.
Nie wiem, czat. Nie wiem, czat. Jest to trudne. Czerwony walizeczka. Hmm. Ciekawe, kuźwa, bo to jest dwóch impostorów jak nic. Jake, Kson, Mati. Mati idzie za mną. Mati mnie zaraz pierdolnie. W sekundę. Hmm. Interesujące zjawisko. Jeszcze co zrobię? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No, dawaj ktoś ten reaktor. Dobra. Póki ktoś tu jest. O kurde. Dobra. Jak ktoś tu przyszedł, ja jestem skupiony na quest.
No to pomarańczowy...
Ale odjebałeś na moich oczach i tego, ale zjebałeś totalnie, Mati.
Pomarań... Pomarańczowy zabił na moich oczach.
Tak, potwierdzam.
Dwóch na jednego.
Potwierdzam, widziałem to przez ścianę.
Ty chuju.
Mam W H masz, chuju. <laughs> Jak przez ścianę.
E, bo ta szyba, e, to jest taka szyba tam
Widziałem to przez ścianę.
Tak?
w tym, tym. Tak, że z, z
O
Tak, tu są
Widziałem.
kurwa.
szyby.
zewnątrz widać, co jest w środku.
Dobra, to jak...
Widziałem.
Nara.
<laughs>
Jebana mapa, nie znam mapy. A Jacek ma wallhacka.
Smoki, musisz się nauczyć smoków.
Microphone muted.
Znaczy Jacek i Rokan wydają się być czyści. Ja dalej nie mogę tutaj tych questów zrobić, mi tak przeszkadzają, że to jest szok. Znowu reaktor meltdown jest. Rokan na boku, Jake, Kson, Zaszek. No Kson też jest czysty. Weź ktoś tu postój przy mnie. Dajcie mi to zrobić. W końcu. Jake, Kson i ktoś jeszcze. Nie.
Ostatni questik tu mam. To jest tu. To tam to idzie. Tak, a nie, przepraszam. To, to, to i to. Jeszcze jestem dupnięty. Rokan tu się pojawił. I światła pieprznęły. Ajaj. Nie podoba mi się to strasznie. Uj, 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 uj. Jakieś ciało? Tu. Może ktoś. Hmm. Questy mam skończone. Na pewno poleciał Mati. Łatwe to do wygrania nie będzie przez impostora. Zobaczymy. Zaszek. Zaszek tutaj z góry zbiega. Co ten Zaszek tam pobiegł? Przecież questy z początku... Dobra, i jak teraz Zaszka tam nie będzie, to wskoczył Wenta. To jest pewniak. Zaszek? Byłeś impostorem.
Zaszek?
No.
No bo
Widziałem, bo mówię, idę sprawdzić Zaszka na respie, czy dalej tam jest, bo nie mógł wyjść i nagle zniknął.
No, no.